Ostatnie 5 meczów Lamina Yamala to tak zwana manita, to znaczy 5 spotkań, 5 goli, a do tego dorzucona asysta. Pytanie tylko, czy to oznacza, że oglądamy obecnie najlepszą wersję Lamina Yamala, od kiedy ten pojawił się na naszych telewizorach. O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy w oparciu o statystyki oraz o nieco głębsze liczby, które z pewnością mogą kilka osób zaciekawić. 3, 2, 1, jedziemy. Na wstępie od razu powiem, że bardzo dziękuję patronom oraz patronkom, a jeśli ktoś chciałby więcej takich materiałów albo chciałby zwyczajnie wesprzeć ten kanał nawet minimalnie, jednorazowo, no to można postawić kawę albo też wesprzeć na Patronite. Będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. Przechodząc już do tematu tego filmu. Patrząc na ostatnie tygodnie, Lamine Yamal wskoczył na poziom wręcz niebotyczny i to jest coś niesamowitego, gdy mówimy o tym, że ten chłopak ma tylko 18 lat. Tak jak mówiłem we wstępie, ostatnie 5 spotkań Lamina Yamala po raz pierwszy w jego karierze to jest 5 spotkań z rzędu z golem, no i te bramki, co wiadome, w przypadku Lamina są spektakularne. A to są nożyce, nawet jeśli nieco koślawe, w meczu z Oviedo. A to jest choćby gol z Albacete, który też był dość ładnym finiszem. A to jest choćby bramka w ostatni weekend, która była naprawdę spektakularna. Naprawdę pod kątem bycia efektownym Lamine Yamal nie ma w tym momencie sobie równych. No ale po kolei, patrząc przede wszystkim na takie podstawowe liczby właśnie Lamina Yamala, można mówić o tym, że tak jak widzicie, zalicza on swój najlepszy sezon w karierze. I to jest coś, co chciałbym, żeby bardzo poważnie wybrzmiało właśnie w tym filmie, jako że jest sporo kibiców Barcelony czy nawet innych zespołów, którzy twierdzą, że Lamine Yamal z poprzedniego sezonu to jest coś, co było tak fantastyczne i już na pewno nie wróci. Otóż wydaje mi się, że mimo wszystko wtedy na dużą korzyść Lamina Yamala grał fakt, że tak świetną miał końcówkę właśnie zeszłego sezonu. No ale tak jak widzicie tutaj, jeśli chodzi o gole, jest to zdecydowanie sezon najlepszy właśnie w wykonaniu Yamala, nawet jeśli ta próbka nie jest idealna. Asysty, tak samo XG, tak samo oraz expected assists, czyli jakość szans stworzonych przez Lamina Yamala, także to jest najlepszy wynik. W poprzednim sezonie Lamine Yamal, i o tym nie zapominajmy, miał serię 5 miesięcy bez gola w rozgrywkach La Liga. Wiadomo, że patrząc na grę Hiszpana, to nie jest tak, że gole i asysty są najważniejsze, no bo ogólnie właśnie patrząc na ocenę zawodników, nie można od tego uzależniać ich występów. Patrząc na wiele, powiedzmy, postaci w światowej piłce, to nie jest tak, że tylko gole i asysty determinują jakość i przydatność danego zawodnika, a tym bardziej jest tak, jeśli mówimy o Laminie Yamalu. Niemniej jednak, jeśli już mówimy o kimś, kto chce ubiegać się o złote piłki, gole i asysty z pewnością będą kluczowe. Lamine Yamal w tym momencie to dostarcza na poziomie bardziej regularnym. No i pytanie, dlaczego właśnie tak to wygląda oraz przede wszystkim, czy Lamine się sam poprawił, czy może poprawiła się sama Barcelona. Barcelona oczywiście pomaga w tym wszystkim, co robi Lamine Yamal właśnie samemu zainteresowanemu, ze względu na to, jak w ostatnich tygodniach sama Barca wygląda.
Co mam na myśli? Mam na myśli to, że jeśli mówimy choćby o spotkaniu z Chelsea, kiedy to było dość bolesne 0-3 na Stamford Bridge w połowie listopada, wtedy też Hansi Flick wspominał, że zobaczymy inną Barcelonę już niedługo. No i co się okazało? Okazało się, że po pierwsze Barcelona w tym momencie na Camp Nou strzela masę goli co mecz i to nie jest jakieś bardzo dziwne, patrząc na poziom Barcelony, natomiast żeby też uświadomić Wam, jak wyjątkowa jest Barca z ostatnich tygodni, zwróćcie uwagę na czas od porażki z El Clasico, właśnie z Realem Madryt, czyli końcówki października około, do początku lutego. Tak jak widzicie, jeśli chodzi o XG z Open Play, to znaczy z wyłączeniem stałych fragmentów, Barcelona jest kosmicznym zespołem na poziomie La Liga. I nie ma co się oszukiwać, że tutaj Lamine Yamal także ma dość spory wkład w to, że wygląda to tak, a nie inaczej. Żeby też była jasność, Barca tworzy mniej więcej dwa razy więcej niż średni zespół w La Liga w tym czasie, a także średnio o gola więcej aniżeli właśnie wspomniany już Real Madryt, czy bardziej o gola oczekiwanego więcej. No i naturalnie ktoś może powiedzieć, że XG to, XG tamto, że liczą się gole. Okej, natomiast patrząc też na inne statystyki, nie tylko takie jak właśnie gole, można zauważyć zwyczajnie to, jak duży postęp wykonał Lamine Yamal. Jeśli mówimy o porównaniu tylko z poprzednim sezonem, a taki właśnie sobie wziąłem cel, jeśli chodzi o ten odcinek, żeby porównać różne metryki z Wyscouta, ze StatsBomb i tak dalej, na podstawie ostatnich dwóch sezonów u Lamina Yamala. Tak jak możecie zauważyć, patrząc na strzały, wejścia w pole karne na mecz, tutaj jest ich więcej i to zdecydowanie. XG jest ono wyższe. Przyjęcia w polu karnym jest ich więcej. Kontakty z piłką w polu karnym jest ich więcej. Gole minus XG, czyli stricte skuteczność, także się poprawiła. Jeśli chodzi o XG na strzał oraz XG, już patrząc na samo światło bramki, te wyniki są tożsame, co tylko może nam mówić właśnie o tym, że zmieniły się inne aspekty gry u Lamina Yamala, albo też dochodzą tutaj właśnie powiedzmy elementy, o których takie podstawowe statystyki nam nie mówią. Choćby Lamine po pierwsze zaczął wykonywać rzuty karne, oczywiście nie zawsze, natomiast mimo wszystko, plus patrząc nawet na jego mapę strzałów, wciąż widać, że to jest piłkarz, który bawi się futbolem o tyle, że często oddaje strzały z nisko punktowanych pozycji, które zaniżają właśnie tę średnią XG na strzał. Natomiast jeśli już mówimy o tym sezonie, tak jak widzicie, tych strzałów ze światła bramki jest mimo wszystko nieco więcej, jeśli już mówimy o samej jakości oraz o tym, jak zamienia je na gole Lamine Yamal, plus także, co warto zauważyć, strzałów z dystansu jest nieco mniej. W poprzednim sezonie to było około 40, ponad nawet 40% właśnie w wykonaniu Lamina. Jeśli chodzi o ten sezon, u Yamala to jest 38%. Sama pozycja Lamina Yamala poza epizodycznymi występami właśnie jeśli chodzi o na przykład mecz z Betisem na początku grudnia, kiedy wystąpił on jako dziesiątka, nie zmieniła się aż nadto. Od lewej do prawej to są trzy ostatnie sezony hitmapy z Wyscouta, gdzie tak jak widzicie można mówić o tym, że w poprzednim sezonie był nieco częściej w środku pola, jeśli mówimy o tym powiedzmy sektorze przedpola, Natomiast patrząc już na ten sezon, jest go więcej w polu karnym. I to także widać w samych statystykach, to znaczy pokazywałem Wam już strzały, a jeśli chodzi o dribbling, tutaj można mówić o tym, że wszystko jest po staremu. Przede wszystkim to jest najlepszy w tym momencie drybler w Europie i to zdecydowanie, bo nikt nie jest nawet blisko. Natomiast jeśli chodzi o takie wskaźniki jak XT, to znaczy to, jak duże zagrożenie właśnie stwarza Lamine Yamal, jest to na podobnym poziomie jak przed rokiem. Jeśli chodzi o XT z rajdów z piłką, tutaj jest to wynik lepszy. XG po wejściach w dribbling jest to wynik podobny, wejścia w pole karne, tak jak wspominałem wcześniej, jest ich nieco więcej, plus XG i expected assists na 100 kontaktów. Tutaj ten wynik nieco spadł, natomiast jest to związane z kilkoma rzeczami. Po pierwsze, warto pamiętać o tym, że Lamine Yamal w poprzednim sezonie miał nieco mniej kontaktów z piłką, a także patrząc na ten sezon, XG oraz expected assists u niego wzrosło, podobnie zresztą jak wzrosły gole i asysty. I paradoksalnie to, co moim zdaniem zasługuje na największą pochwałę właśnie jeśli mówimy o Laminie, to jest po pierwsze to, że często on wydaje się być spokojniejszy, jeśli mówimy o oddawaniu strzałów. Co mam na myśli? Patrząc na kilka ujęć właśnie, a starałem się obejrzeć być może nie wszystkie, natomiast sporo strzałów z poprzedniego sezonu Lamina Yamala oraz z tej kampanii ligowej, właśnie powiedzmy czas, jaki on sobie daje na to, żeby podjąć decyzję o strzale już po samym odejściu od zawodnika jest, wydaje się, minimalnie dłuższy, choć to są, wiadomo, milisekundy, ale to, co przynajmniej ja zauważyłem, to jest to, że często bierze on nieco mniejszy ten dodatkowy krok przed podjęciem decyzji o strzale, przed tym, powiedzmy, finalnym kontaktem z piłką, więc to wiadomo, że pomaga, a także patrząc ogólnie właśnie na tego zawodnika, nie oszukujmy się, że im więcej będzie podejmował prób właśnie strzałów, tym lepiej będzie mu to wychodzić. Widać to było zwłaszcza pod koniec poprzedniego sezonu, kiedy no właśnie mniej więcej w etapie powiedzmy marca, kwietnia, maja podejmował on masę pojedynków, podejmował on masę strzałów, co najlepiej widoczne było bodajże w spotkaniu z Majorką pod koniec marca, kiedy on zwyczajnie się bawił. Te liczby są także związane z powiedzmy rozwojem dynamiki na prawej stronie Barcelony, gdzie w tym sezonie często występuje Fermin Lopez i to nie jest tak, że wcześniej Fermina tam nie było, albo że wcześniej podejmował on inne decyzje. Natomiast wydaje mi się, że także w tym momencie Fermin Lopez stał się titularem w Barcelonie i to takim, nie chcę mówić, że bezapelacyjnym, natomiast na pierwszy garnitur, czy powiedzmy na Once de Gala jak najbardziej go stać w większości przypadków właśnie w tym sezonie ligowym. I patrząc na to właśnie, czego potrzebuje w tym momencie Lamine Yamal? To jest wiadome, że prędzej czy później Lamine będzie schodzić do środka, natomiast w tym momencie wydaje się, że jest jeszcze na to za wcześnie, głównie przez jego duszę nietypowego skrzydłowego i nie ma co tego właśnie zabierać z perspektywy arsenału, jakim dysponuje też sama Barcelona. Natomiast nie ma lepszego zawodnika właśnie do powiedzmy takiego platformowania Lamina Yamala w środku pola, aniżeli Fermin Lopez. Fermin, który regularnie schodzi do prawej strony, kiedy presję ma Jules Koundé, tak jak widzicie choćby w tym przykładzie z Atletikiem Bilbao i korzysta też wtedy z tej przestrzeni, którą daje Lamine Yamal, od którego obrońca nie chce się zwyczajnie odklejać. Natomiast także Często oznacza to tyle, że kiedy już Fermin zejdzie do tej prawej strony, do środka może zejść Lamine Yamal, co kończy się takimi obrazkami jak choćby tutaj w meczu z Elche, kiedy może on dostać piłkę właśnie w centrum boiska. I tak samo było na samym początku tego spotkania, kiedy to nawet jeśli Fermin czy Lamine w pierwszym tempie tej piłki nie dostali, okazało się za moment, że właśnie poprzez taką małą rotację Lamine Yamal doszedł do bardzo jakościowej sytuacji w polu karnym, której jednak nie zamienił na gola. Natomiast to jest między innymi przykład właśnie takiej sytuacji, która może potencjalnie zwiększyć szanse na to, żeby Lamine Yamal miał większy wpływ na tę finalną grę Barcelony, większy wpływ na gole i asysty. Tutaj uważam, że Fermin Lopez także zasługuje na pochwałę, podobnie jak zasługuje na pochwałę Jules Koundé, który bardzo dobrze komplementuje się z Laminem Yamalem, zwłaszcza jeśli mówimy o wejściach od wewnętrznej. To jest ta symbioza, która już w poprzednim sezonie stała na bardzo jakościowym poziomie, a teraz jest jeszcze, jeszcze lepiej. I już kończąc ten film, także patrząc na statystyki związane z samym podawaniem piłki kolegom, stworzeniem sytuacji, Lamine Yamal wskoczył na wyjątkowy poziom. Jeśli chodzi o podania prostopadłe, w tym momencie zalicza on ich niemal 3 na mecz, 2,5 około na spotkanie, co jest wynikiem wręcz niesamowitym. Patrząc na choćby stworzone sytuacje, także jest ich więcej. Jeśli mówimy o podaniach w strefę ataku, jest ich więcej. Patrząc na podania w pole karne, jest ich więcej. To jest zwyczajnie niesamowite, że Lamine Yamal zalicza właśnie rozwój względem poprzedniego sezonu. Nawet nie mówię, że pod takim kątem, nawet nie mówię, że właśnie ten rozwój się pojawia. Mówię, że to, w jakim tempie ten zawodnik łapie kolejny level właśnie jeśli chodzi o futbolu, jest wręcz niepokojące, patrząc też na to, że on ma dopiero 18 lat. I już na zakończenie, żeby też zamknąć powiedzmy ten temat, uważam, że nie jest jakąś wielką kontrowersją stwierdzenie, że to jest najlepsza wersja Lamina Yamala, jaką oglądamy, i żeby też Wam to udowodnić powiedzmy jakoś liczbowo, zwróćcie uwagę po pierwsze na radary tego zawodnika na podstawie danych Wyscouta od firmy 12, gdzie tak jak widzicie w poprzednim sezonie on już był niemal kompletnym skrzydłowym, natomiast nieco brakowało mu właśnie jeśli chodzi o wykańczanie akcji, a w tym momencie on poprawił ten element, więc ten radar, tak jak mówię, wygląda niemalże na kompletny. Nie da się we wszystkim być najlepszym, a Lamine Yamal często też podejmuje właśnie mimo wszystko te strzały z dystansu, w związku z czym właśnie w wykończeniu nigdy nie będzie pod tym względem topowy, ale jeśli chodzi o statystyki także inne, na które chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to jest wskaźnik OBV. On nie jest idealny, natomiast w skrócie OBV w pełnym rozwinięciu On-Ball Value mówi nam o tym, jak zwiększamy szanse na gola swoimi zadaniami, swoimi decyzjami na boisku. Jeśli na przykład podasz piłkę w sposób bardzo ryzykowny na własnej połowie, no to raczej możesz obniżyć szansę na gola, jeśli powiedzmy to podanie nie przejdzie. Natomiast jeśli oddasz strzał w dobrym momencie, jeśli już nie masz nikogo do podzielenia się futbolówką, no to wtedy jesteś za to chwalony przez algorytm, który wiadomo, że może się mylić. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że jeśli chodzi o OBV po strzale, tutaj w poprzednim sezonie Lamine Yamal był na minusie, w tym momencie jest na delikatnym plusie. Poprawił także swój percentyl, czyli wynik względem innych zawodników. Jest on w skrócie lepszy właśnie pod tym kątem, pod kątem shot OBV od 62% zawodników występujących na jego pozycji. Jeśli chodzi o OBV z podań, tutaj postęp jest niemalże o 1/3, no i wskoczył on na poziom najlepszych na świecie, 97 percentyl. Jeśli chodzi o OBV po wejściach w dribbling, po rajdach z piłką, tutaj jest to po raz kolejny najlepszy drybler na świecie. Zatem jeśli mówimy o takim kompletnym pakiecie, uważam, że nie jest wielką kontrowersją, żeby powiedzieć, że Lamine Yamal w tym momencie jest najlepszą wersją Lamina, jaką mogliśmy oglądać. I to nie jest tak, że Lamine Yamal jest idealny, to nie jest tak, że Lamine będzie oceniany właśnie na podstawie tego, co widzieliśmy w ostatnich kilku tygodniach, gdzie mimo wszystko to była Kopenhaga, to było Oviedo, to nie były zespoły z najwyższej półki. Natomiast trzeba też zwyczajnie docenić i pochwalić Lamina Yamala za to, co się stało, plus podkreślić, że zarówno on, jak i Barcelona są w tym momencie w bardzo dobrym miejscu, to znaczy oba te, nie wiem jak to powiedzieć, komponenty, tak to nazwijmy, wskoczyły na odpowiedni poziom wydajności w kluczowym momencie sezonu. W sezonie, kiedy Barcelona miała ciężki start właśnie tej kampanii ligowej, na 3 miesiące przed zakończeniem Barca jest w świetnym położeniu w każdych rozgrywkach, gdzie rywalizuje, plus do tego najlepsi zawodnicy Barcy, czyli Rafinha, czyli właśnie Lamine Yamal, wydaje się, że już są po swoich kłopotach zdrowotnych, a do tego do zdrowia będzie wracać Pedri. Nie sądzę, żebyśmy wygrali kiedyś Ligę Mistrzów, nie sądzę, żebyśmy wygrali Ligę Mistrzów z taką obroną w tym sezonie, natomiast uważam, że jak najbardziej Lamine Yamal takimi występami daje wiele argumentów, aby nazywać go potencjalnie najlepszym zawodnikiem na świecie, a już na pewno najbardziej spektakularnym, bo z najlepszym jeszcze bym się wstrzymał. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!